Dwanaście kroków. Krok pierwszy. Przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu, że nasze życie stało się niekierowalne. Krok drugi. Uwierzyliśmy, że siła większa od nas samych może przywrócić nam zdrowy rozsądek. Krok trzeci. Podjęliśmy decyzję, aby powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak Go rozumieliśmy. Krok czwarty. Zrobiliśmy wnikliwą i odważną, osobistą inwenturę moralną. Krok piąty. Wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. Krok szósty. Staliśmy się całkowicie gotowi, żeby Bóg usunął wszystkie te wady charakteru. Krok siódmy. Zwróciliśmy się do Niego w pokorze, aby usunął nasze braki. Krok ósmy. Zrobiliśmy listę wszystkich osób, które skrzywdziliśmy i staliśmy się gotowi zadośćuczynić im wszystkim. Krok dziewiąty. Zadośćuczyniliśmy osobiście wszystkim, wobec których było to możliwe, z wyjątkiem tych przypadków, gdy zraniłoby to ich lub innych.
Krok dziesiąty. Prowadziliśmy nadal osobistą inwenturę, z miejsca przyznając się do popełnianych błędów. Krok jedenasty. Staraliśmy się przez modlitwę i medytację poprawiać nasz świadomy kontakt z Bogiem, tak jak go rozumieliśmy, prosząc jedynie o poznanie Jego woli wobec nas oraz o siłę do jej spełnienia. Krok dwunasty. Przebudzeni duchowo. W rezultacie tych kroków staraliśmy się nieść to posłanie innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach.